Przyszedł czas, aby ostatecznie rozprawić się z Devil One'em. Zobaczmy, co dla nas przygotował. Otrzymujemy na początek życie prezent, a przeciwnikiem jest wielka robo kura, mająca chyba 40 żyć. A na górze jest druga, zielona, która zrzuca te mniejsze, które będą nam przeszkadzać i jak widać skutecznie przeszkadzają. Uzbrojmy się w bronię. Okej, i ogniste jajko, które... Kurczę. Nieźle się sprawuje w walce z tym bossem. Ach, niefortunnie oczywiście musiałem skoczyć na tą kurę. Robo. Spokojnie. Ale nas zraniły porządnie. Spokojnie, skupmy się na pozbywaniu się tych małych kurek. Niełatwa to jest walka. Niezłą niespodziankę Devil One przygotował. Przejdźmy tutaj, jakby jakaś kura miała nam na głowę spaść. Nie używam jajka już. Klasycznie trąbką się Z nim rozprawię. Udało się. Jeszcze trzeba tylko tego wielkiego zielonego kolosa. O kurczę, ależ dziwna sytuacja. On będzie wypluwał kury, a my musimy nad nim przeskoczyć. Dobra, udało się przeskoczyć. On spadł i również otrzymaliśmy 500 punktów jak za głównego bossa za niego. Kura też spadła i pokonaliśmy ich. Ale nie było The Evil One'a. A dynamiczna muzyka nadal się utrzymuje, więc wejdźmy tu. A co my tu mamy? Ty przygotowałeś całą masę w swojej fabryce tych robotów, żeby z nami walczyły? Sorry, to już twój ostateczny koniec. Nie zawładniesz światem zwierzęcym. Pożegnaj się z nimi oraz ze sobą. To koniec. Więc pozostaje nam iść tędy i co zrobić? Uratować te kury i kurczaki. Zrobiliśmy to. Reszta zwierząt również ma już spokój. To ostateczny koniec. Świetnie. A teraz przejdźmy trochę na poważnie, mówiąc o samej grze. Jeśli chcielibyście podbudować stan energii, musimy zrobić coś brutalnego, bo jak wiemy, kury czasem zostawiają piórka. Więc możliwe, że niszcząc je tym ogniowym jajkiem, tutaj któraś zostawi dla nas jakieś piórko, chociaż czasami nie zostawią, ale jak widzimy w tej sytuacji, otrzymaliśmy właśnie jedno piórko. Może jeszcze jedno, to byśmy mieli trzy, ale chyba tak się nie stanie. To przykre, co robimy, no ale już o samej grze mówię. No dobra, czasami nawet trzy piórka potrafią zostawić. Jedną chyba honorowo tu zostawimy, która z nami podskakuje. Nie no, nie zrobię ci tego. Dajmy na to, że uratowaliśmy wszystkie, a to było tylko pokazanie, jak wejść z większą ilością punktów energii na metę. Więc zróbmy to. No, poszło całkiem dobrze. To już ostateczny koniec. Uratowaliśmy ponownie kurczaki, pokonaliśmy Devil One'a. A więc tak, planuję jakieś króciutkie, małe epizody w najbliższe dni przejść. A jakieś takie poważniejsze, długie. Możliwe, że dodatkowo też będę przechodził, ale to dopiero za jakiś długi czas. Wolę jakieś takie proste przejść, niedługie, przyjemne, więc może na kilka takich się skuszę w najbliższym czasie, a o dłuższych później pomyślę. A tymczasem to już tutaj naprawdę koniec Rooster Islandów. Do zobaczenia w innych epizodach. Cześć!